Cześć, witam Cię w 50. odcinku Szklanego Oka Ikaniewicza. Ja się nazywam Aleksander Ikaniewicz, ale możesz mi mówić Olek i dzisiaj pokażę Ci swoją torbę. Z racji tego, że to jest 50. odcinek, to pytałem się jakiś czas temu swoich widzów na Instagramie, co chcielibyście zobaczyć. No i wiele odpowiedzi dotyczyło takich prywatnych rzeczy, typu jakieś moje fotograficzne preferencje, żebym opowiedział swoją drogę, żebym opowiedział, jakiego sprzętu używam. Zatem zacznę od opisania swojej torby fotograficznej. Powiem, na co zwracać uwagę, na co ja zwracam uwagę przy wyborze torby oraz co generalnie zabieram na sesję zdjęciową. Zatem, jeśli chodzi o torby fotograficzne, to nie polecam oszczędzać na sprzęcie. Unikałbym jakichś rozwiązań za 60, tam za 100 zł, raczej bym celował w takie odrobinę droższe modele. Nie będę tutaj też reklamował jakiegoś konkretnego modelu, ponieważ jestem pewien, że ten model tutaj nie jest już nawet dostępny w sprzedaży, bo ma jakieś 4 lata. I kupując ją, zwracałem uwagę przede wszystkim na pojemność. Zależało mi na tym, żeby to była wystarczająco dobra torba, żeby zmieściły się tam dwa body oraz parę obiektywów, lampy, wyzwalacze, tego typu rzeczy, żebym miał po prostu gdzie pomieścić różne rzeczy, których używam na sesji. Plus musiałem mieć jeszcze parę pojemnych kieszeni, żebym mógł tam pomieścić wszelkie różnego rodzaju peryferia typu... Zaraz opowiem zresztą, co tutaj noszę ze sobą. No i jedną z istotniejszych rzeczy dla mnie były stalowe zaczepy. Wbrew pozorom jest to ważne, bo plastiki potrafią się zwyczajnie zniszczyć. Szczególnie jeśli robisz dużo sesji i nosisz tą torbę, to plastiki w końcu ci się, nie wiem, po 2 miesiącach zaczną łamać, zaczną przecierać, to nie ma sensu. Poza tym ten pasek na przykład nie jest oryginalny. Oryginalny był pokryty taką pseudoskórą, no i to też się przeciera. To też nie jest materiał, który się nadaje do takiej intensywnej eksploatacji. Dobra, zatem zobaczmy, co jest w środku. Nie wiem, co o tym myślę. Zależało mi na tym, żeby zmieściły się przede wszystkim rzeczy, których używam na większych sesjach. To sobie pominiemy, ponieważ jest to aparat analogowy. Używam dwóch aparatów Canona, jednym nagrywam, drugi siedzi tutaj, dlatego tutaj jako atrapę pokazuję aparat analogowy. Dalej są obiektywy, z których czasem korzystam. Jeden to jest 100 mm f2 Canona i drugi to 50 1.4 Canona. Z tej drugiej prawie w ogóle nie korzystam, no bo po co? Ale setki używam często do beauty. Dalej mamy Canona 80D, tutaj jest założony obiektyw Tamrona. Jaki brzydki. A sam aparat jest z paskiem od Eupidel. Swoją drogą nagrywałem film o tych paskach, więc warto obejrzeć. Zazwyczaj jak pakuję aparat, to owijam pasek wokół obiektywu, bo wtedy wydaje mi się, że zajmuje najmniej miejsca, jest najbardziej kompaktowo. Dalej muzyczka, bo powinna na sesji być, nie powinno być ciszy, bo to... Zamknij mordę.
Nie powinno być krępującej ciszy na zdjęciach, bo po co? Dlatego mamy właśnie głośnik przenośny, takie rzeczy mocno się przydają, też o nim parę razy wspominałem. Dalej mieści się tutaj lampa, w tym wypadku jest Yongnuo. Mówiłem o tych lampach bodajże drugim albo trzecim odcinku, nie wiem, podlinkuję go tutaj. W każdym razie mieści się ona tutaj, w tej torbie, elegancko wraz z wyzwalaczami. Do tego mieszczą się tutaj też akumulatory, paluszki standardowe, których się używa z tą lampą. Osobiście polecam marki Eneloop, są tanie i bardzo pojemne. Dalej, osobiście używam na zdjęciach okularów. Sam mam dwie pary okularów, jednych używam na co dzień, drugich używam na zdjęciach, ponieważ te na zdjęcia mają elastyczną ramkę. I mogę zawsze wziąć taki aparat i przyłożyć do oka. I wtedy raz, że mogę bliżej ją przyłożyć, a dwa, że to i tak są okulary przeznaczone do pracy, więc nie mam tutaj żalu, że one mi się jakoś zepsują czy coś. One od tego są, żeby ich używać. I zapytasz, po co mi te okulary na sesji są potrzebne? No to ci powiem, że normalnie na co dzień to ja jestem okularnikiem, zakładam okulary zawsze do pracy, ponieważ potrzebuję. Zresztą w okularach wygląda się zwyczajnie inteligentniej. No to zapytasz, że ej Olek, ale w takim razie skoro wyglądasz inteligentniej w okularach, to dlaczego nie używasz okularów na filmach? A ja ci na to powiem, że czasem sobie używam. Tylko u mnie to, że jestem wybitnie inteligentny, rozpoznaje się po tym, co mówię, a nie po tym, jak wyglądam. Więc w sumie założę te okulary. Fajną sprawą są również przegrody na rzepy, żeby to wszystko sobie uporządkować. Polecam ten system. Dalej na tej klapce noszę karty SD. I tutaj polecam do kart używanie plastikowych pojemników. Nie wiem, czemu kiedyś to było standardem, a dzisiaj już nie jest. Bo jest to świetna opcja, żeby trzymać te karty i żeby one nam się zwyczajnie nie popsuły. Zdarzało mi się czasem robić zdjęcia na koncertach, więc mam tutaj też zatyczki do uszu. Ostatnio ich w zasadzie od długiego czasu nie używałem, bo przestałem robić zdjęcia na koncertach, przestało mnie to kręcić, ale na wszelki wypadek trzymam je ze sobą nadal. Dalej będą boczne kieszenie. Z jednej strony tak, mam ładowarkę do baterii. To jest jedna z najistotniejszych rzeczy, które należy zabierać na sesję. Chyba nie muszę tłumaczyć, co się dzieje, kiedy bateria się rozładuje i nie masz miejsca i nie masz sprzętu, żeby ją podładować. No, to jest wtedy dramat, dlatego zawsze ją zabieram ze sobą. Instrukcja do aparatu. Wbrew pozorom uratowała mi tyłek wiele razy. To niesamowite, bo wydaje ci się, że w zasadzie znasz swój sprzęt, że to są trzy pokrętła, które powinieneś obsłużyć i wszystko jest w porządku. Ale zdarzają się sytuacje, kiedy musisz tutaj zajrzeć i wtedy, no, instrukcja Jest nieoceniona. Papierosy. No ja osobiście nie palę, bo uważam, że to obrzydliwe, ale na zdjęciach czasem wychodzi bardzo fajnie. W związku z tym kupiłem najtańsze papierosy, no bo przecież nie są dla mnie, bo ja nie palę. I zdarza się, że proszę modeli o to, żeby zapalili na zdjęciach. Druga kieszeń. Ładowarka do telefonu. To jest dla mnie ważne, ponieważ używam Samsunga Galaxy S8, a on nie ma standardowych ładowarek. Ten konkretny telefon używa USB typu C, więc gdziekolwiek nie pójdę, to ludzie po prostu nie mają takich ładowarek, dlatego muszę to nosić ze sobą. Mam w tej kieszeni jeszcze filtry ND. Są to filtry szare, które przyciemniają mi obiektyw. Przydają się czasem, jeśli na przykład robię zdjęcia na dworzu. No to synchronizację lampy mam gdzieś w okolicach 1/160 sekundy, więc wpada mi bardzo dużo światła, jeśli chcę mieć na przykład otwartą przysłonę. No i mam bardzo jasno, więc używam tego, żeby po prostu przyciemnić obiektyw, żeby się nie przejmować tym, że mam przepalone zdjęcia przy takich czasach. Problem z tym jest taki, że jeśli mamy regulowany ten filtr, to ujemnie wpływa na rozdzielczość obiektywu, więc zwyczajnie na co dzień normalnie go nie używam. Praktycznie wcale go nie używam, nie wiem, ze 2 lata go nie używam. Nie wiem, po co to noszę tutaj, ale noszę. I największa przednia komora. Tak się pochylać do tego muszę, a i tak nie pokazuję z góry, więc może bym obniżył aparat? No, może trochę lepiej. Zobaczmy sobie, co kryje ta kieszeń. Mamy tutaj... Cholera jasna, w zasadzie może powinienem to nagrać jeszcze telefonem. No to tak, cyk, teraz będzie z dwóch kamer, więc Ameryka. Jeśli chodzi o tą kieszeń, to mam tutaj na przykład długopisy, rzeczy do pisania, wiadomo, to się zawsze przydaje. Klamerka. Klamerka służy do tego, żeby coś przytrzymać. Cokolwiek, ubranie albo coś. Dalej mamy jeszcze parę klamerek do różnych zastosowań. No najczęściej właśnie jeśli chodzi o lookbooki i tego typu rzeczy, no to jak robisz ubrania, no to te ubrania często wiszą. To nie jest tak, że każdy człowiek ma takie same wymiary i na każdym te ubrania wiszą tak samo dobrze. Poza tym ubrania mają też jakiś taki margines tego, co można wykorzystać, bo wiadomo, że robisz w ubraniach ruchy, więc musi mieć trochę więcej materiału, żebyś mógł się jakoś tam wyciągnąć, przeciągnąć, tego typu rzeczy, więc żeby dobrze wyglądało na zdjęciu, żeby wyglądało jak opinające, no to właśnie tego rodzaju rzeczy się używa. Zaglądając dalej, mamy chusteczki higieniczne. Wiadomo po co, najtańsze z Carrefoura. Proste.
Tutaj mam zapasową baterię do Canona, bo wiadomo, jak się zużyje jedna bateria i nie masz na przykład czasu, żeby ją naładować, no to masz problem. <laughs> Masz solidny problem. Dalej masz taśmę klejącą i taśma klejąca jest super, bo taśma klejąca, szczególnie tego typu, nie zostawia śladów kleju oraz jest elastyczna, co sprawia, że ma bardzo wiele zastosowań na planie. No i ostatnią rzeczą, jaką tutaj mam, no to piguły. To wiadomo. Jedna z nich to zamiennik aspiryny. To jest na wypadek, jakbym się dzień wcześniej nawalił i bolała mnie bardzo głowa. A drugi to jest węgiel, to na wypadek, jakbym się jeszcze mocniej nawalił i byłbym zatruty następnego dnia. Czasem jak oglądam takie filmy, no to widzę, jak ludzie pokazują, że noszą ze sobą jakieś notesy z inspiracjami, jakieś notatki i tego typu rzeczy. No ja zwyczajnie używam do tego telefonu z Androidem. Na nim mam wszystko skonfigurowane i jest spoko. No i tym samym mamy kolejny odcinek Szklanego Oka za sobą. Tym razem bardziej prywatny odcinek, bo pokazuję Ci, pozwalam Ci wejść do mojej torby. <laughs> Mam nadzieję, że nie czujesz większego rozczarowania jej zawartością i tym, że ta zawartość może się wydawać dosyć przewidywalna. Ale może pokazałem Ci coś, co Ci ułatwi pracę. Jeśli tak, to fajnie. I to już wszystko na dziś. Jeśli podobał Ci się ten odcinek i uważasz, że jest warty obejrzenia, to pokaż go proszę znajomym. Zostaw mi łapkę w górę oraz skomentuj mi ten film. Chętnie z Tobą podyskutuję w komentarzach. Zasubskrybuj również kanał, a będzie mi naprawdę bardzo miło. Trzymaj się ciepło i cześć!